Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z Kia Sportage, która została zaatakowana przez gryzonie. Eee, tak w tytule musiałem się poddać. Może nie z systemem, ale z całą procedurą, z wycenami, ale to już Wam objaśnię w dalszej części materiałów. Eee, pokażę Wam, co się do tego przyczyniło, eee, dlaczego, dlaczego postanowiłem auto oddać do A S O. I tak, wczoraj była ładna pogoda i postanowiłem sobie, że skoro był rzeczoznawca jeszcze raz, skoro przyznali e, kwotę, która nawet nie wiem, czy pokryje zakup samej nowej turbiny, nie wspominając o nowym intercoolerze i nie wspominając o kablach, nie wspominając o innych tam elementach. Dosłałem oczywiście wycenę i z A S O dodatkowo, i z niezależnego warsztatu, natomiast tutaj e, odpowiedzi nie miałem. Auto stoi dokładnie od dwudziestego piątego lutego e, i pasuje opony wymienić na letnie, pasuje pojeździć. Natomiast i pomyślałem sobie, że podemontuję te rzeczy, które są, widzicie, o, wszystko jest tutaj po ataku tych gryzoni pobrudzone. Podstawa akumulatora, wszędzie odchody, odchody tych szczurów czy kun. I tak, myślałem sobie tak, zdemontuję sobie tutaj te wszystkie elementy, wezmę odkurzacz, poodkurzam to, następnie wezmę wody, wymyję to wodą i tutaj po demontażu podstawy akumulatora zobaczyłem, że tutaj sobie, o widzicie, wiszą kabelki. Tutaj jest kabel przykręcony do skrzyni, natomiast dalej brakuje e, wiązki, to pewnie jest ta, co tutaj leży na ziemi. I co najgorsze, popatrzcie się, popatrzcie się, co się stało z wiązką od skrzyni automatycznej biegów. I powiem tak, skoro tutaj, e, no i tutaj jest bardzo, widzicie, kable są w bardzo grubej, dość, że w peszlu, to jeszcze są w bardzo e, grubej otulinie tej ochronnej, tej izolacji grubej. I myślę sobie tak, skoro są problemy, żeby, że nie przyznali mi do tych cewek Znaczy przyznali naprawę za bardzo śmieszne pieniądze, a to już mniejsza z tym, to może poświęcimy, poświęcimy kiedyś odcinek na to, co poprzyznawali, e, czego nie przyznali, jakie to były koszty. I teraz oddaję samochód do autoryzowanego serwisu. Oni przejmują sprawę, oni się tym zajmą. Jest to jakaś dla mnie porażka, bo nie ma problemu, żeby wymienić turbinę, wymienić tą wiązkę, żeby oddać auto do lakiernika, żeby tutaj to, co pogryzły te mastyki, lakier, lakiernik to zrobił, żeby wymienić uszkodzone przewody powietrzne, żeby umyć to wszystko po tym ataku. Natomiast tutaj, jeżeli z tamtymi rzeczami są takie problemy, takie batalie, a doszła dodatkowo, przynajmniej to, co ja zauważyłem teraz, ta wiązka od skrzyni automatycznej, która prawdopodobnie jest zintegrowana już ze sterowaniem bezpośrednio, to w skrzyni już wolałbym nie ingerować. Tym bardziej, że auto jeszcze jest na gwarancji. Zrobią wedle technologii. Jeżeli będę chciał auto odsprzedać, sprzedać, będzie wszystko udokumentowane, co było zrobione, jak było zrobione, że było zrobione w technologii producenta, że nie było nic kombinowane, bo tutaj wiele osób pisze, że albo myśli, że chce się dorobić na szkodzie na Kia. Natomiast po prostu chcę jeździć i chciałem, żeby to, co zostało uszkodzone, żeby zostało przyznane albo pieniądze na nowe części i pieniądze na naprawę rzetelną tych uszkodzeń. Skoro płaci się ubezpieczenia, wydaje mi się, że po to, żeby spać spokojniej, żeby auto nie stało drugi miesiąc, tylko żeby mogło dalej bezpiecznie jeździć, tak? Nie wiem, jakie jest wasze zdanie w tej kwestii. Natomiast ja teraz wszystkie rzeczy, które zdemontowałem, yy, które zdemontowałem, pakuję do kartoników, do bagażnika, dzwonię po lawetę, no i już auto oddajemy do Kia. Będzie na pewno jeszcze odcinek, powiem wam, Finalnie ile cała, ile cała naprawa tego ataku kosztowała, a ile zostało przyznane mi. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia. Pozdrawiam.